Riese, czyli Olbrzym, to taki duży kompleks, który budowany był w Górach Sowich. No i tak naprawdę sam kompleks jakby nie stanowi, o, nie stanowi dla nas żadnego powodu do jakichś kłótni i temu podobnych. Natomiast z terenem już jest inaczej. Tak jak już wiecie, dla mnie to jest nieco szerszy teren, natomiast dzisiaj postanowiłem, że zaliczymy podróż sentymentalną, a mianowicie kompleks Jawornik. Moim zdaniem jeden z najciekawszych, najfajniejszych na początek, lajtowych takich, jedna z takich najbardziej lajtowych sztolni. No ale zacznijmy od tego, że było ich siedem, wejście jest tylko do jednej i tak naprawdę między drugą a trzecią sztolnią mamy korytarz, ale trzecią już nie wyjdziemy. Możemy wejść tylko i wyłącznie drugą i właśnie do niej w tym momencie dochodzę. I tak jak mówię, jedna o, z prostszych, choć w zimie, jak widać na załączonym obrazku, nie jest to taki cud miód i malinki. Ale jest dziura, jest Jawornik, jest Kamil. Obiecałem mu, że pokażę mu tą sztolnię. W związku z tym zdania dotrzymuję, słowa dotrzymuję. No i będziemy schodzić na dół. Przy zejściu założę was na, ka- na kask. No i ktoś powie, a po co ty tu w kasku leziesz? No jak ktoś rozbija ciągle głowę, to nie ma innego wyjścia, tylko i wyłącznie korzysta z kasku. Dzień dobry, drodzy moi. Jeden z elementów Riese, choć dla niektórych nie jest to Riese, dla mnie to jest określenie, tak jak Sudety, tak jak już wspominałem. No i złazimy na dół. Witajcie. No to co? To wjeżdżamy. To wejście jest takie dosyć, dosyć trudne, to znaczy trudne, no może przesadziłem.
Już się wyjebałem ty.
No właśnie, trzeba uważać. Wjazd tutaj jest uciążliwy. O, ale za chwilę już będzie. O, cud miód, ale cieplutko. Spróbuję jeszcze. No, tu czuć, że jest cieplusio. Opa. Opa. Dobra. Zjeżdżamy tu z całym dobytkiem. Okej. Ale czuć ciepło.
Ciepło, kurde.
No. Czekaj, spróbuję odpalić. Kurde. Tak, ja już nagrywam. No trudno, Kamil. Trzeba, bo kurde, coś spieprzyłem z latarką. O. Dobra. No, widzę, że sporo wody jest.
Co w wypadku Jawornika e, nie jest taką oczywistością, oczywistą oczywistością. Ale tak jak mówiłem, sztolnia duża, ładna, wygodna i warta uwagi, bo to jest takie miejsce, gdzie tak naprawdę, nie no dobra, nie powiem, że każdy może wejść, bo bym skłamał, ale <clears throat> to jest fajne miejsce, bardzo fajne, lajtowsze. No i tutaj pozostałości po obudowie. Trochę widać, że się odspaja mimo wszystko, to już nie jest ten Jawornik, który był na początku, gdzie tutaj e, tak naprawdę wszystko było cud, miód i malinki. To jest cały czas eksplorowane, cały czas chodzą tutaj ludzie. No i niestety to wszystko ulega jakiejś tam degradacji. <clears throat> Tak jak mówię, dosyć mokro w tej chwili w porównaniu z tym, co tutaj kiedyś było. Ja już nie byłem tutaj chyba z dwa czy trzy lata. Dobre, jak nie więcej. Ale zobaczcie, <clears throat> jak były obudowane korytarze. Tutaj widać bele takie naprawdę bardzo solidne. I cały ten korytarz tak wyglądał. Troszeczkę było jeszcze z dołu oczywiście. No, ale tu fajnie obudowę widać. Bardzo ładnie. Ja jeszcze wyciągnę tylko sobie drugą latarkę, żeby co nieco wam tutaj poświecić w pewnych miejscach, momentach. Okej. Dobra. A ją troszkę ściemnię, żeby ono tylko troszeczkę doświetlało. O! A żeby główna latarka jednak świeciła. Ta, którą mam na kasku. Ona po prostu najfajniej to oświetla. Okej. No, jesteśmy w środeczku. Widziałeś, jakie solidne bele, nie? To pozostałości one już niedługo będą, bo to już jest naprawdę słabe, lepiej tego po prostu nie dotykać. Chociaż mam wrażenie, że tutaj ktoś też... Nie, nie myślałem, że podpierał to. Nie podpierał. Szerokie korytarze. <clears throat> I tutaj widać, że była kolejka, na dole beleczki poukładane. Fajnie cieplutko, bo na zewnątrz minus piętnaście stopni w tej chwili. No, a tutaj naprawdę fajna temperaturka, cieplusia. No jest jeszcze gontowa, ale gontowa się wali. Gontowa jest w piaskowcu i ten piaskowiec już w tej chwili niekoniecznie wyrabia. Natomiast <clears throat> co, idziemy najpierw w prawo? Dobra, to idziemy prawym zestawem. O, jakieś pozostałości prawdopodobnie y, od lamp elektrycznych. Fajnie, że Myślałem, że słyszę głosy. O, no to idziemy. Chodźcie, panie Kamilu, chodź. Ale fajne wypływy tutaj są. No, grzybki nawet są.
No.
Trochę brei tu jest. Bo to jest ten korytarz łączący, zdaje się. Zerknij proszę na mapę. To jest chyba łączący drugą, trzecią, nie?
Mam telefon w aucie.
Aha. No to brawo. Prosiłem Kamila, żeby na w razie czego zabrał ze sobą e, żeby na w razie czego zabrał ze sobą mapkę. Kamil oczywiście mapę wziął, ale jak widać na załączonym obrazku nie zabrał ze sobą telefonu. W związku z tym niestety nie mamy planu, ale kurczę, powiem, dużo wody. Tym razem korytarze, które nie były podlane, teraz są i żeby się nie okazało, że kaloszki nam tutaj nie wystarczą. O, ale czyściutka, ładna woda. Z reguły jest tak, że przy obrzeżach, przy, przy ścianach trzeba chodzić, od, przy ociosach, przepraszam. Zaraz znowu ktoś mnie opierdzieli. Ale tak jak mówię, Jawornik jest takim bardzo fajnym miejscem. Dla mnie jest to mega podróż sentymentalna ze względu na to, że <clears throat> to jest moja pierwsza kopalnia, którą zobaczyłem. Pierwsza sztolnia. Tylko najciekawsze jest to, że ja wtedy byłem w butach zwykłych i w związku z tym e, no, wszedłem bez wody i jakoś nie było większego problemu. Zawaliska to nawet nie pamiętam, czy one już były, czy ich nie było. No ale to wszystko się, wiecie, pozrywało z góry, prawda? To jest chyba ten korytarz łączący jedną i drugą sztolnię, czyli sztolnię numer dwa ze sztolnią numer trzy. I patrzcie, tak cała była obudowana, także tutaj <clears throat> te korytarze były bardzo, bardzo solidne. No i trzeba uważać pod nogi, żeby się nie poślizgnąć, bo generalnie nie ma tutaj żadnego zagrożenia. Ciekawy jestem, czy znajdę to miejsce, które jest e, takie bardzo, bardzo ciekawe, a mianowicie jest jeszcze przejście pod kolejny poziom. Kurde, dużo wody jest. Naprawdę dużo wody. Chociaż raczej się przelać nie, nie przeleje. I kolejny zawał. O! No myślałem, że to nietoperze, a to nie nietoperze, tylko kołek wbity na rozdrożu. Dobra. Idziemy sobie.
Duża, przestronna, fajna. Tu jeszcze deski wyukładane. Duża, przestronna, fajna. Bardzo fajnie się tutaj eksploruje ze względu na to, że nie trzeba się schylać. A my dochodzimy, o ile pamiętam, do, tak, do wyjścia ze sztolni numer trzy. I to wejście jest osypane. Tylko o, tam jeszcze jest jakieś podejście. No dobra, kurczę. Bardzo mokro. No ale wejdziemy tam. Zobaczycie, że myślę, że to jest wszystko to, co się usunęło i... O nie, jest jeszcze wejście. Jest jeszcze kawałek. Kurde. I do tego to ja nie pamiętam. Zupełnie. Pyk. Proszę Państwa, czyżby się ktoś tutaj wkopał? O kurde. Jest wyższy poziom. No widzicie, nie wszystko człowiek pamięta. No tu jest dojście. Aha, ale to chyba w tym momencie idziemy po zawale. Wodę słychać fajnie. Tak. Albo to jest... Kurczę. Albo to jest to miejsce, gdzie jest zejście z zawału na dół. Dobra. Wejdźmy, zerknijmy. Wyjść jakoś się da. W razie czego Kamil mnie będzie ratował. O kurde. No. To jest to wejście chyba. Hardkorowe takie. No, to jest to. Powiem szczerze, dzisiaj to niekoniecznie mam ochotę tam schodzić. To jest to. Kurde. Chyba sobie to zostawię. Tak, to jest... Zdaje się to. No szkoda, że nie mamy Marcina. Bo on ostatnio, znaczy ostatnio, no dzisiaj generalnie e, zdezerterował. Mam ochotę tam wejść. Tylko że no tam jest hardcore już. Dobra, odpuszczam. Bez żadnego wsparcia. O, to wolę nie ryzykować.
Kamil? No właśnie, Kamil nie wszedł tutaj. Ale, ale wiem już, gdzie jestem. To jest hardkorek. Właśnie, dlatego potrzebna jest w tym wypadku druga osoba. Kamil nie ma niestety takiego doświadczenia, bo tutaj to jest zawał i tam jest wejście do kolejnego kawałka. Zobaczcie. Jest wszystko porozrywane. To jest ten, ten jawornik, którego nie wolno wam absolutnie robić. Tu już jest grubo. Może to było odsadzone, ale to jest hardcore. Wszystko jest popękane. Ja tu też tak chodzę sobie. O, grubo, no. I powiem wam, że tu wrócimy jeszcze w takim razie. No bo będąc w okolicy, zawsze można to miejsce odwiedzić. A wy absolutnie tego nie róbcie. Bez żadnego doświadczenia. O kurde. To się wszystko może obwalić. Ludzie kochani. To miało być tak bezpiecznie. O w mordę. No nie, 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 nie. Tu zdecydowanie nie jest bezpiecznie. Tak wjechałem trochę na pewniaka. Ale zdecydowanie. Nawet nie próbujcie tego robić. To jest grubas. To jest naprawdę grubas. I tu nic nie dotykamy. Nic, bo nam poleci. Opa. Trzeba się wyturlać. Bez dotykania. Okej. Opa. No kurde. No, Kamil, tam jest wejście do kolejnego poziomu. Ale to bez, bez Marcina to ja tego nie zrobię. Bo tam jest naprawdę grubo. Kuźwa. No. Tam jest naprawdę bardzo grubo.
Tu była Świdnicka Grupa Zwiadowcza.
Kto był?
Świdnicka, tak? Dobrze mówię? Świdnicka Grupa Zwiadowcza.
Możliwe. Możliwe, możliwe. Chyba nawet, chyba nawet ta grupa wchodziła właśnie e, do tamtych rejonów. O kurde. A, i mamy przodek. Dobra. Mamy przodeczek. Zakończyło się. Widzicie, i tutaj działa ta zasada, o której za każdym razem wam mówię, czyli zasada prawej ręki. Jeżeli zgubicie się gdzieś, gdzieś w obiekcie, trzymajcie się prawej ściany. Prędzej czy później Wyjdziecie. Najgorszą rzeczą w sztolniach jest łażenie tak na spontanie, na zasadzie a, tu se pójdę, tam se pójdę. Nie. Trzeba mieć pewne zasady, którymi, które się stosuje albo lewa strona, albo prawa strona. Robimy wszystko po prawej, później wszystko po lewej. Znaczy właściwie najlepsza jest prawa strona. Ja to trochę zamieszałem teraz, ale <clears throat> mam nadzieję, że zrozumiecie, o co mi chodzi. Chodzi o to, że trzymamy się tylko i wyłącznie jednej strony. Jak idziemy, robimy wszystkie miejsca po prawej, wracamy i wszystkie miejsca po lewej. <clears throat> I tu jest korytarz łączący, o ile pamiętam. To łączyło sztolnię, a to teraz dojście z tego łączącego korytarza. I będzie chyba jeszcze w prawo. Tu trochę... O, kurde. No. No, jest trochę brei. A nie, to tylko tam przy tym. Widać, że tutaj całkiem niedawno ktoś był, bo woda jest zmącona. A? Poukładane, <laughs> żeby chodzić bez kaloszy. No ale widzicie, no może rzeczywiście przesadzamy dzisiaj z kaskami. Może rzeczywiście przesadzamy ze środkami bezpieczeństwa, ale okazało się, że jednak mając ze sobą e, o Jezu, mając ze sobą kalosze, jesteśmy w stanie eksplorować tą sztolnię w normalny zupełnie sposób. Także jak widzicie, komory duże. Tutaj chyba kończymy, o ile pamiętam. Tak, tu jest przodek, czyli doszli dotąd i tu się wszystko skończyło, czyli okazało się, że dalszy, dalsza eksploracja e, tego złoża nie miała żadnego sensu. Zobaczcie, jakieś metale się odkładają, żelazo podobne, pierwiastki metalowe. I tutaj się kończy, nawet nie widać w tym momencie, żeby były gdziekolwiek odwierty porobione, czyli prawdopodobnie strzelili ostatni raz i stwierdzili, że na tyle w tym momencie wystarczy. No, także sporo, patrzcie, łączniki, sporo elementów od obudowy, dużo siarkowodoru, bo czuć go tutaj dosyć znacząco. Ale sama sztolnia jest wentylowana, tutaj nigdy nie było żadnych problemów z gazami, ani z temu podobnymi rzeczami. Co to jest? Jakiś kawałek kija. No, a my idziemy w prawą stronę. Plum.
Dobra. Nie, nie jest głęboko. Za każdym razem najpierw sprawdzam, żeby za głęboko nie było. <clears throat> Żebyśmy... Tak jak się kiedyś urządziłem, to chyba było w nowym kościele, że wlazłem przy napływie adrenaliny, stwierdziłem, tak, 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 tu idę. No i poszedłem, niestety nalało mi się, bo wody było więcej. Była taka woda ślicznie prześwitująca, bardzo ładna. No i niestety wlazłem. Dobra, mamy przodeczek, obwalik i lecimy sobie tutaj. No to z reguły właśnie tak jest, że to się obwala w okolicach skrzyżowań, bo największe połacie odkryte są i biją w jedną, w drugą, w trzecią stronę i to się później wszystko obsypuje. Jak widzicie, tutaj ładnie suchutko. No dobra, no nie jest suchutko, ale całkiem ciekawie. Jak ci się, Kamil, podoba Jawornik?
Bardzo fajnie, nie trzeba się bawić.
<laughs> No ale to na tym polega właśnie, żeby czasami się trochę zgarbić. Bardzo fajna, naprawdę dla mnie podróż sentymentalna, choć przyznam szczerze, kilka lat, których tutaj nie byłem, zapomniałem ją zupełnie. E, i, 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 i nie wiem, no to jest do głównego wyjścia w lewą stronę, my jeszcze idziemy sztolnią numer dwa. To jest korytarz sztolni numer dwa, tam są te dwa wierty. I teraz dojdziemy do takiego dosyć dużego pomieszczenia, hali, a z boku jest tak zwany ołtarzyk po lewej stronie. No i tutaj pomieszczonko, tu jest ołtarzyk. No e, i tutaj było podejrzenie w pewnym momencie, że może być szyb, bo tak to wszystko wyglądało, natomiast moim zdaniem jest to magazynek. Ja nie podważam absolutnie wiedzy i informacji ludzi mądrych, ale wygląda to bardziej na magazynek, bo widać, że tutaj też była obudowa zrobiona. No i to robi wrażenie. W momencie, kiedy wchodzicie po raz pierwszy pod ziemię i widzicie taki obiekt, to jest wow! Jest super. No bo on jest prosty. Tutaj poza tym jednym miejscem, do którego absolutnie nawet nie próbujcie się dostać, e, wszystko jest, wszystko jest dostępne, spokojne. Choć będę to podkreślał wielokrotnie, nie róbcie tego sami. Nie chodźcie w takie miejsca, jeżeli nie macie doświadczenia i nie macie z sobą kogoś, kto mógłby was <clears throat> zabezpieczyć w jakiś sposób i wesprzeć przede wszystkim. Jak widzicie, dochodzimy już w tym momencie Do miejsca, w którym już byliśmy przy samym wyjściu. Tam jest przejście do, do tej drugiej sztolni, do trzeciej z kolei. Tutaj fajnie też widać tą obudowę. Mnie zawsze fascynowały takie obudowy. One taki klimat robiły. Wyobraźcie sobie wszystko obudowane belkami. Ci, którzy nie wiedzą, jak to wyglądało, były belki. Zresztą ta belka ustawiona na jakimś kawałku. Były belki i obudowywane były z tamtej strony deskami, po to, żeby nic z zewnątrz, czyli na przykład ze skały, z ociosu, ze stropu nie spadało. Tak to wygląda, drodzy Państwo. Tak to wygląda. Jawornik, dla mnie to ciągle kompleks Riese. Nawet możemy <clears throat> zobaczyć na tej tablicy, że ktoś powiedział, że to jest kompleks Riese, choć Jawornik jakby niekoniecznie związany jest z tym całym kompleksem. Sztolnia nieduża, mniej więcej pół godziny do czterdziestu minut, jeżeli idziecie jakimś takim rozsądnym tempem. Sporo kolorów, natomiast jakby też nie jest to miejsce, gdzie te kolory w jakiś sposób tam szokują. Jest ich po prostu sporo, wycieki ze ścian, ale o, są bardziej kolorowe. No i uważajcie pod nogi, bo tu jest wszystko bardzo, bardzo śliskie. Ok, drodzy Państwo, dochodzimy do wejścia i najgorsze jest to, że w tej chwili jest nam ciepło, a za chwilę będzie bardzo zimno. Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, szczypie w nosy, szczypie w uszy. A dalej nie powiem. Jeżeli doszliście do tego miejsca, nie zaśpiewam, okej, za duże słowo. <clears throat> Jeżeli doszliście do tego miejsca, to mam nadzieję, że dopiszecie ciąg dalszy tej piosenki w komentarzu, a będzie mi bardzo miło z tego powodu. Dobra, to co? Wyłazimy.
No niestety.
No niestety, no takie życie eksploratora, że czasem się wchodzi, a czasem się wychodzi. Bardzo fajne miejsce. Bardzo fajne. O, patrzcie. <laughs> Kapało, kapało i się dokapało. Okej. Okay. Tutaj jak jest mokro, to jest masakra, żeby stąd wyleźć. Znaczy masakra, może przesadziłem, ale no nie jest to to najłatwiejsze, bo to wejście nie jest zbyt duże. Ktoś odnalazł, otworzył i od tego czasu wszyscy mogą z niego korzystać. Pik, jesteśmy na górze. Kamil się wyturla.
No. I super. Jak wrażenia, panie kolego?
Cudownie. Bardzo fajna, ładna sztolnia.
Łatwa, prawda? Tak. W porównaniu z tym, co cię zawsze ciągałem, to tym razem było banalnie prosto. Panie i panowie, to było dzisiaj na tyle. Trzymajcie się ciepło, pamiętajcie o kawie, pamiętajcie o łapce w górę albo w dół, no i oczywiście komentarz minimum siedem. Jak ktoś by chciał dopisać piosenkę, to
Siedem komentarzy każdy. Tak?
nie, siedem słów.
Siedem słów. Aha, dobra.
siedem słów w komentarzu. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, pa!